Nie wiem czemu.
A w dzisiejszej szopce dla reportera najpierw sprawa Ewy, matki czwórki dzieci.
Matką czwórki dzieci.
I dzieci zostały jej zabrane. No już zgaduję, że niesłusznie. Pani Jaworowicz jedzie na miejsce.
Pan jest złym przykładem dla tego chłopca.
I ta Ewa mówi, że dzieci zostały jej zabrane za...
Jak pani ma 4 dzieci, to lubię seks.
No na bank to był powód. Pani Jaworowicz delikatnie dopytuje.
Pan jest jakimś szatanem seksu.
Pani przecież, a dzieci z czego są? Z miłości. To przecież jak z miłości, to i seks jest.
I tu się nie zgodzę. Ja oczywiście nic o tym nie wiem. Koledzy mi tylko opowiadali, że da się też bez miłości. Bo moja mama też to ogląda. Mamo, ja sobie tylko żartuję. Ja jestem dobry dzieciak. Ja moim młodszym widzom chciałbym tylko powiedzieć, żeby tej pani nie słuchali, bo dzieci się biorą z kapusty. Daniel bawi i uczy. Potem puszczają piosenkę.
We mnie jest seks, gorący jak sam.
Zawsze z wyczuciem. Potem Ewa pokazuje, że jest samodzielną matką, bo sobie położyła wiertarkę i przecinarkę do płytek. Czaicie? To tak jakby ojciec powiedział, że on dba o dzieci, bo rosół potrafi ugotować. Pani Jaworowicz dopatrzyła się też atrybutów złej matki.
Czerwone pani ma pazury zamiast matka skromna.
To ma do rzeczy w ogóle, jakie ta kobieta ma paznokcie.
No to ja znam takie, co noszą takie miniówy i dupy widać.
Również takie znam. I też nic złego bym o tych dziewczynach nie powiedział. Mamo, żartuję. Ja się trzymam z dala od takich pokus. Wieczory spędzam na zadupie. Na zadumie. Dobra, dalej. Wracamy do studia. Pani Jaworowicz płacze. No nie zesrajta się tam. Niech to mecenas Kaszewiak rozrysuje.
Inny niż pozostałe dzieci.
Zastawana przez policję pod wpływem alkoholu. Pani sama oddała dzieci do domu dziecka.
A no, czyli sama oddała dzieci, bo nie ogarniała, potem chciała odzyskać, ale sąd uznał, że jeszcze nie jest gotowa i nie oddał. To gdzie tu sąd winny? Potem do studia. Nie wiadomo po co. Zadzwonił ojciec jednego z tych dzieci.
Nie płacił pan żadnych alimentów.
Mam nową partnerkę, przestałem już kochać Ewę.
Kurwa, co za kretyn. No on nie płaci, bo się w Ewie odkochał. Czaicie, jakby tak życie działało? Bierzesz kredyt na dom, ale jednak milenium przestaje ci się podobać. To chuj, nie spłacasz. Potem Kaszewiak i Sachajko obiecują pomóc tej kobiecie, a oni akurat we dwóch jak się za coś zabiorą, to zawsze dobrze wychodzi. Potem była sprawa Aurelii i jej męża Adama. Biedni rolnicy, którym dzieje się krzywda. Aurelia opowiada, oczywiście na tle krzyża, że chłop im dawał małe cielaki, oni te cielaki karmili i chłop im potem płacił za opiekę. Tylko że oni nabrali jakichś kredytów, nie mieli jak tego spłacić i część tych cielaków zamiast temu chłopu oddać, to posprzedawali.
No ja wiem, że to źle, źle brzmi.
No bardzo źle to brzmi. Ja tam nie jestem ekspertem od prawa karnego, ale chyba jak zabierzesz coś komuś, potem to sprzedasz i pieniądze weźmiesz dla siebie, to to się kurwa kradzież nazywa. Potem Aurelia opowiada, że pożyczyła od krewnych pieniądze, ale oddała tylko 1000 złotych.
1000 zł oddam.
Ty, no i dobra, no szkoda kobiety, nikt nie chce mieć długów, ale napożyczała po ludziach pieniędzy i to tamci są źli. Wracamy do studia.
Zorganizowano Grupą przestępczą, tak nazwał ich sąd.
No to już tam bez przesady. Tylko mnie powala, że w tym konflikcie nikt się nie pyta o drugą stronę. O tych krewnych, o tego chłopa, co mu cielaki zabrali. A może tamci teraz nie mają na chleb? No ale w sprawie dla reportera klasycznie przecież. Rację ma ten, kto ma gorsze ubrania i krzyż na ścianie.
Gdyby to nie było przestępstwem, to naprawdę mielibyśmy tutaj dziki zachód.
Mądrego to i miło posłuchać. I słuchajcie, do studia zadzwonił ten chłop, co mu Aurelia z mężem te cielaki sprzedali.
Za ile ona go sprzedała?
Za ile pani sprzedała?
To prawie 30 tysięcy.
I wjeżdża Ikonowicz.
Czy pan jest dumny, że pan ich wsadził do więzienia?
To co chłop miał zrobić?
Nie, nie, ale to są tylko pieniądze.
Ja nie wierzę, co się dzieje. To są tylko pieniądze. Ty, to idźcie jutro do sąsiada. Weźcie sobie kluczyki do jego samochodu. Używajcie sobie auta do woli, a jakby już przyszło do rozprawy sądowej, to powiesz, że Ikonowicz mówił, że to tylko pieniądze. Już tam wielki ola Boga o te parę złotych. Piotrunia, no co tak siedzisz? Weź coś powiedz. W ogóle coś albo Kaszewiak nie ma siły do tych ludzi już, albo po ostatnim odcinku ma zakaz od żony na sprawy dla reportera, bo w innym odcinku zastąpili Kaszewiaka tym adwokatem. Dobra dziewczyny, tam się uspokój ta w komentarzach. Już nie jest ten nowy aż taki przystojny. Dziś dłuższy odcinek, bo tydzień temu mnie nie było i pytaliście czemu. No, spędzałem wieczory na zadumie. I oczywiście zapraszam was też na mój stand-up i nie znacie mnie już tydzień, więc pamiętajcie, że nie po to, żeście ze mnie gwiazdę zrobili, żebym ja był teraz wielki gwiazdor, że po występie jestem jakiś zmęczony i wracam od razu do domu, bo wygląda to raczej tak.
Klienta szukała, ty.